Dwa, trzy i teraz szpagat! Poszły! Raz! Która? Jak masz na imię?
Kasia!
Ale ty najlepiej zrobiłeś, jak masz na imię?
Maja.
Słuchajcie, Baja coś ćwiczy? No właśnie, zawsze wychodzi na weselu, że ktoś ćwiczy. Słuchajcie, na cześć Mai, za ten fantastyczny szpagat. Na cześć Mai, hip hip! Hip hip! Hip hip! Hurra, hurra! Krzyczycie tak fajnie, poczekajcie. Jest taki głos donośny, tak fajnie krzyczycie. A wiecie co? Jak tak fajnie krzyczycie, zaśpiewamy kawałek piosenki i będziemy się bawić. Przez twe oczy zielone, refren śpiewają chłopaki, potem dziewczyny, uwaga. Przez twe oczy, te oczy zielone, osza gwiazdy,
Ciocią skradł.
cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Teraz dziewczyny, uwaga. Przez twe oczy, te oczy zielone, osza
Lałem.
gwiazdy chyba twym oczom oddały cały Jak się patrzy w oczy, a ja
Świat. Serce miłości ci oddał.
Tak zakochać, zakochać się można tylko Raz.
Raz.
Brawo! Teraz tak jak stoicie, chłopaki podchodzą równiutko do swoich naprzeciwka partnerek i proszą je do tańca w piosence, w której zagramy i zaśpiewamy Przez twe oczy zielone. Hej, chłopaki, podchodzicie, prosicie do tańca.